No dawaj, dawaj, dawaj. No miałeś rozwijać, no.
No rozwijam, ale jak on jest tak zaplątany.
A co to mnie obchodzi?
O!
Miałeś dawać, a nie dajesz.
A co ty, weź, wiesz co? Kultury trochę, człowieku.
No. Ja, ja kulturalnie, ona powiedziała, żeby nie rozwijać.
No, a dawać powiedziałeś.
Ja mówię, dawaj, dawaj, rozwijaj.
A, rozwijać, tak?
No.
A, myślałem, że dawać czego innego.
Ja mówię, dawaj, dawaj.
A, no to tak, to tak. Przepraszam. Bo tak to nie, bo tak to nie wolno dawać.
Ja mówię, dawaj, dawaj, rozwijaj. Przepraszam, ale ja powiem, dawaj, dawaj, rozwijaj.
Ja myślałem, chodziło mi o...
Gdzie tu, tu. Zaraz.
Andrzej, pomóż.
Co?
Ciągnąć kabla.
Ciągnij.
On wie, co to ciągnąć? On tylko bierze z buteleczki.
No to a z buteleczki też się ciągnie.
No też można ciągnąć z buteleczki.
No.
O, zobacz Krzysiu, jak fajnie zrobiliśmy. Ty to umiesz naprawdę. Poczekaj.
No jakby nie było elektryk.
No.
Tu już tyle specjalizacji, że pogubiłam się.
Że lepiej, że lepiej
Ale w